Witajcie moi kochani. Dzisiaj przeprowadzę rozmowę z osobą, która nam się tutaj dobrowolnie pokaże. Nie mam pojęcia, kim będzie ta osoba, ale wybiorę osobę, która na ten moment chce ze mną porozmawiać o Tobie. No i zobaczymy, kto nam się pokaże. <laughs> A ja łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasny i czysty przekaz. Proszę o jasny i czysty przekaz. Kto chce ze mną porozmawiać o Tobie? Kto chce ze mną porozmawiać o Tobie, bądź za moim pośrednictwem coś Ci przekazać. Dobrze, drogie uniwersum, pokaż mi, kto chce dzisiaj rozmawiać. <clears throat> I mamy, <laughs> jak by było inaczej, rycerza buław. Kochani, rycerz buław to jest osoba lubiąca ruch, która ciągle może podróżować. To jest osoba, która ma dużo pasji. To jest człowiek, mężczyzna w bardzo seksualnej energii. To jest najbardziej seksualny mężczyzna w całym tarocie. No może lubić bardzo kobiety, może ja nie przypisuję mu zaraz wielkich zdrad, ale flirtowanie, właśnie taka pasja, czarowanie, to jest jego atut. Także jeśli macie kogoś takiego <laughs> w swoim otoczeniu, jeśli znacie kogoś takiego, przypisane jest oczywiście, buławy są przypisane znakom ognia, czyli na przykład baran, lew, strzelec, ale niekoniecznie tu chodzi o energię. Tu chodzi o energię mężczyzny, który może być nawet i starszy, ale jest w bardzo młodzieńczej energii i to jest bardzo gorąca energia. Dobrze, to teraz zobaczmy, co ta osoba chciałaby Ci przekazać. Co ta osoba chciałaby Ci przekazać? Trójka buław, król buław. Ciekawa energia, kochani, bardzo ciekawa.
On mówi, że w tej chwili jest przed, czy snuje jakieś plany. A jeśli chodzi o te plany, na pewno chciałby zmienić energię. On wie, że w takiej energii, w jakiej był do teraz, to za daleko nie zajdzie. On mówi, że w tej chwili idzie za swoimi tęsknotami, że w tej chwili snuje plany na przyszłość, dalekosiężne plany i chce zmienić energię z rycerza w króla. Co prawda tutaj mówi, że on nie zamierza zrezygnować ze swojej gorącej energii, ze swojego ognia, ale już nie chce być właśnie w tej takiej, w cudzysłowie, poszczelonej energii rycerza, tylko chce być królem. Królem, który będzie walczył o swoje, będzie walczył może o innych, pełen pasji, pełen właśnie ognia. Następnie mówi, że żałuje bardzo, że się zakończył jakiś etap między wami. On wie doskonale, że to mogło być bardzo bolesne dla ciebie i w tym momencie chciałby wrócić do ciebie z tą energią właśnie króla, nie rycerza, czyli bardziej ustatkowanego, i chciałby coś wyrównać między wami. On wie, że musi coś naprawić. Czyli podsumowując, snuje plany, jeśli chodzi o ciebie. Chce wejść w energię króla, twojego króla i po tym, co się między wami zakończyło, chciałby otworzyć nowy rozdział, chciałby coś naprawić. On nie chce już walczyć, on nie chce walczyć już, właściwie walczył już ze swoimi demonami, ze swoimi cieniami. Może też toczył taką wewnętrzną walkę ze sobą, jeśli chodzi o ciebie, ale na ten moment on wie, że ta walka nie przyniosła żadnych rezultatów i czas zawiesić broń. No i on wie, że ty jesteś jego domem, jego miłością, jego spełnieniem. Z tobą może sobie wyobrazić piękną, szczęśliwą rodzinę.
Mówi, że w przeszłości był bardzo ostry, bardzo zimny, że kierował się również bardzo często energią umysłu, że odsuwał serce i między innymi dlatego mogło się coś skończyć między wami, dlatego, że nie dopuszczał serca. Jednakże teraz <clears throat> chciałby znowu wejść w swoją silną energię, chciałby zwyciężyć z tym wszystkim, co powodowało czy spowodowało to, że coś między wami się zepsuło. I on będzie bardzo cierpliwy właśnie w tym procesie, aby znowu zwyciężyć, aby znowu pojawić się w Twoim życiu. Z kartą gwiazdy mamy do czynienia z energią uzdrawiania, więc on by chciał coś uzdrowić między wami, chciałby coś wyrównać, chciałby coś naprawić, aby znowu, czy aby dojść do tego spełnienia marzeń. On mówi, że w tym czasie, kiedy był wycofany, kiedy o nim nic nie widziałaś, <laughs> nie słyszałaś, w tym czasie on bardzo koncentrował się na sobie, na swojej duszy, na to, czego naprawdę chce. Cała ta sytuacja między wami go bardzo obciążyła. To był wielki ciężar do dźwigania, ale mimo wszystko czuł wsparcie z góry. I on wiedział, że on da radę powstać z kolan i ruszyć do przodu. On cały czas się czuł z tobą połączony, dostawał od ciebie energetyczne impulsy, szczególnie twoje myśli. Jednakże to, że nic nie robiłaś w jego kierunku, bardzo go obciążało. Jemu tego brakowało właśnie, tej komunikacji z tobą, tych impulsów od ciebie, a tutaj nagle była stagnacja. Bardzo walczył ze sobą, bardzo walczył ze swoją wewnętrzną energią, z tą energią umysłu. Tu była jeszcze walka serca i rozumu.
Często była energia samosabotażu. Również musiał pokonywać różne przeszkody z zewnątrz. Odpierał ataki innych ludzi w stosunku do swojej osoby. Nie było łatwo, słyszę. On zdaje sobie sprawę z tego, że nie był szczery, że mógł cię bardzo przedmiotowo traktować, że kłamał, że był ghosting. Ale teraz chce dokonać właściwego wyboru. Co prawda nie wie jeszcze, czy ty będziesz chciała przyjąć te jego uczucia, to co ma ci do zaoferowania. Bo on wie, jak bardzo cię zranił. On wie, że przyczynił się do tego, że mogłaś mieć stany depresyjne, nieprzespane noce, ale również i on z tego powodu miał wyrzuty sumienia. I on sobie zdaje sprawę z tego, że mogłaś, czy możesz na ten moment nie chcieć mieć z nim nic wspólnego. Że po tym, jak cię zranił, opuściłaś tą sytuację i już nie będziesz chciała jego powrotu. Jednakże on liczy na to, że dasz mu jeszcze jedną szansę, że dasz mu szansę, aby karma się wyrównała. On wie, że musi coś naprawić po tym, jak cię skrzywdził. Będzie chciał ci udowodnić to, że teraz on jest przekonany, że ty jesteś jego największym szczęściem i w tej chwili już chce wejść z tobą w komunikację. I wyjdzie z tej stagnacji, z tego zawieszenia między wami. I tak naprawdę on już nie chce być singlem. Jeśli masz do czynienia z singlem bądź kimś, kto gra singla, pomimo tego, że jest w związku, to ten ktoś chce zrezygnować z tego statusu dla ciebie.
Co prawda jeszcze nie wie, jak wyjść z tego więzienia, tych swoich myśli, bo jest dużo obaw, dużo lęków, ale będzie chciał wykorzystać tą szansę. Będzie chciał Ci coś zaproponować. Będzie chciał pracować nad tą Waszą relacją. On wie, że wszystko, co miało się między Wami zburzyć, się zburzyło. Ale dokładnie tak miało być. On teraz będzie chciał szczerze z Tobą porozmawiać. On będzie chciał tej szansy na szczerą rozmowę. Stąd będzie również komunikacja. On widzi, jak urosłaś w swojej energii, jak wzrosłaś w energię cesarzowej. On wie, że przerwałaś jakiś cykl między wami, ale również mógł otworzyć się nowy. I on wierzy, że wy jesteście sobie przeznaczeni. Jemu bardzo brakowało ciebie i będzie chciał, aby ta wasza relacja powoli się rozwijała. Ma w dalszym ciągu nadzieję, że masz uczucia do niego, pomimo wszystko, co on zrobił, jak się zachowywał. On czuje, że jeszcze nie puściłaś go wolno, że mimo wszystko głęboko w sercu jeszcze trzymasz się jego energii. I on chce dorównać energetycznie Tobie. Ty jako cesarzowa, on jako cesarz, czyli ta perfekcyjna para. Niebawem otrzymasz od niego impulsy pełne miłości. On chce Ci coś zaoferować. To będzie najpierw impuls, który pokaże, ile uczuć on jeszcze ma do Ciebie. Jednakże on sobie zdaje sprawę z tego, że jesteś w swojej żeńskiej energii, w swojej sile.
I czy przyjmiesz jego kielich, tego on nie wie, ale on ma wiele wizji z tobą związanych. On chciałby, aby ta wasza relacja się transformowała i chce podjąć ostateczne decyzje po tym, jak on transformował, jak jakaś część jego umarła i dokładnie ta transformacja spowodowała, że on chce podjąć ostateczne decyzje, jeśli chodzi o ciebie. On chce, abyś wiedziała, że on ma plan, że ruszy w twoim kierunku, że on już wie, czego chce. A on chce tych uczuć i tej bliskości z tobą. I chciałby z lekkością zacząć coś na nowo. Chciałby, abyście oboje zapomnieli wszystko, co było w przeszłości, aby nie oglądać się za siebie, <clears throat> tylko ruszyć do przodu. On manifestuje waszą przyszłość. On będzie starał się cię na nowo zdobyć. On będzie chciał pełnego szczęścia z tobą po tym, jak zadał ci tyle bólu. Również i on cierpiał. On chce, aby to szczęście zagościło na nowo w waszym życiu. Aby zakończył się etap cierpienia, bólu. I on zrobi wszystko, abyś przyjęła jego uczucia. Również i finansowo będzie chciał dać ci stabilność, ponieważ wyrównał i serce, i rozum, i on wie, że te stracone szanse mogą być jeszcze odbudowane. On chce wszystko naprawić, ponieważ na ten moment pozwala również mówić swojemu sercu i swojej duszy. Przeszedł ciemną noc duszy, przeszedł wielki ból. Tutaj uniwersum pokazało mu, co znaczy spaść tak nisko, że człowiek nie ma siły powstać. Ale dokładnie w tym czasie odzywały się ogromne wspomnienia z tobą związane. I on wie, że wy do siebie należycie, że jesteście bratnimi duszami. I on będzie walczył z otoczeniem, z ludźmi, którzy mieli coś przeciwko. On zawalczy o ciebie, ponieważ jesteś warta tego, aby ktoś o ciebie walczył.
Ma ogromnie dużo uczuć do Ciebie i on zrobi wszystko, aby wykorzystać tą szansę na połączenie się z Tobą. I ma nadzieję, że miłość wygra. To tyle ode mnie, kochani. Jestem ciekawa, kto się z Was odnalazł w tym czytaniu, w tej energii. Pamiętajcie, nie przypisujcie sobie energii, nie wchodźcie w iluzję, tylko kierujcie się zdrowym rozsądkiem. Miłej soboty. Buziaczki.